Ja jestem szczeblem powiatowym i dzisiaj wszyscy widzimy, że zapis konstytucyjny mówi, że rząd, kiedy nadaje nowe zadania czy nowe obowiązki na rzecz samorządu, powinien to sfinansować. Takie są zapisy. Nie zawsze one są do końca realizowane. Możemy sobie oprzeć tutaj na służbie zdrowia, gdzie widzimy, wiele szpitali by już zostało dawno zamkniętych albo by nie funkcjonowało, jakby nie było finansowanie ze strony samorządu. Co roku samorząd powiatowy dokłada do służby zdrowia, bo to my jesteśmy na samym dole i my widzimy potrzeby i że nie możemy ewentualnie odesłać chorego do domu, po to, że na przykład nie ma już punktów, czy już jest ryczałt wyczerpany. I na dzień dzisiejszy jeszcze patrząc na ustawę o działalności leczniczej, które rządzący się tak elegancko sformułowali, to również nakłada na to, że długi szpitali, mimo to, że obowiązkiem rządu Rzeczpospolitej jest finansowanie służby zdrowia w Polsce, to oni sobie tak zrobili, że to samorządy, jak jest dług szpitala, mają pokrywać ten dług i to w żywej gotówce. Oczywiście po programie naprawczym i tak dalej. My z samego tytułu w ubiegłym roku i w tym roku, jeśli chodzi o podwyżki, które oczywiście kto inny nam zlecił, rozporządzenie minister zdrowia, zapłaciliśmy ponad 1 250 000 złotych, a więc widzicie, że to jest ogromna kwota. I jeszcze co jest niebezpieczne na dzień dzisiejszy, że samorządy, nasze szpitale dramatycznie się zadłużają i na dzień dzisiejszy, na lipiec, to już jest 16 milionów złotych. Do końca roku prawdopodobnie będzie ponad 20 milionów, bo tak to z rachunkowości wynika. Także apelujemy tutaj do rządzących o refleksję, że na zdrowiu nie wolno oszczędzać i samorządy nie udźwigną, żeby dopłacać i do szpitali, i do oświaty.